Prawie codziennik motywacyjny.
Poniedziałek, środa i piątek.
Prawie codziennik motywacyjny.
Wakacje dwa tysiące dwudziesty trzeci. By zacząć żyć. Podcast od mediteusz kropka p l.
Prawie codziennik motywacyjny.
Zaprasza Mediteusz.
Dzień dobry dziewczynki, chłopcy. Kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest piątek, jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Słońce wzeszło o piątej dwadzieścia jeden, a zajdzie o dwudziestej szesnaście. Imieniny obchodzą Zuzanna, Włodzimierz i Luiza. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień uzbrajania się w cierpliwość. Motto na dziś? Trzeba mieć dużo cierpliwości, by się jej nauczyć. Stanisław Jerzy Lec. Osiemnaste wydanie prawie codziennika motywacyjnego z całej siły. Zapraszam. Ludzie pędzą przez życie, mają swoje sprawy, mają swoje wkurwy, deficytowe doły, mają swoje radości, sukcesy i porażki. Wszystko to, co nas buduje jako ludzi. My pędzimy przez ten dwudziesty pierwszy wiek, zasypani multimediami, informacjami z lewa, prawa. Generalnie każdego dnia staramy się żyć najlepiej, jak tylko potrafimy, albo przynajmniej jak wydaje nam się, że dobrze jest w taki sposób żyć. Jednakże niewielu z nas zadaje sobie fundamentalne, najważniejsze pytanie. Jakim chcę być człowiekiem? Co chcę w życiu osiągnąć? Jakim człowiekiem chcę się stawać? To pytanie, które jest z gatunku tych pytań, które natychmiast wymuszają odpowiedź i nakazują ci poszukiwanie rozwiązań, jak się takim człowiekiem stać. Bo to, że żyjesz, to, że oddychasz, to, że masz swoje przyjemności, swoje miłości, swoje porażki, to niezaprzeczalny fakt. Dokładnie tak samo jak, że codziennie wstaje słońce i codziennie zachodzi słońce, że świeci księżyc, chociaż go czasami nie widać i dzieją się różne dziwne rzeczy na świecie. To dokładnie wiesz. Ale czy zadawałaś albo zadawałeś sobie kiedykolwiek pytanie, jakim chcę być człowiekiem? Co możesz ofiarować światu, wszystkim tym ludziom, wszystkim tym zwierzętom, sytuacjom, które dotykają cię każdego dnia? Nie chodzi tutaj absolutnie o rozdawnictwo, o mitrężenie czasu, o spalanie czasu, o spalanie zasobów. Tylko chodzi o to, żeby tak z ludzkiego bycia na tej niebieskiej kulce ofiarowywać coś innym ludziom. Coś, co być może popcha świat do przodu, coś, co być może u kogoś zmieni czyjeś życie, albo może zachwyci, albo może zadziwi, albo wywoła jakikolwiek inny trigger, który będzie miał wpływ na drugiego człowieka. Nie ma żadnego znaczenia, czy jesteś autorem książek, fotografikiem, rolnikiem, pilotem śmigłowca, jeździsz Uberem, klepiesz w Excelu i tak dalej.
Czy wszystko to, co robisz, w jakikolwiek sposób możesz ofiarować światu? To, że ci ktoś za to płaci, albo nie, albo jest to twoim wielkim hobby, to jedno. Ale z drugiej strony my jako ludzie jesteśmy tak skonstruowani, żeby dawać. I tak jak powiedziałem, pod żadnym pozorem nie chodzi tu o wydatkowanie energii albo spalanie czasu. Chodzi o to, aby tak po ludzku, tak normalnie ofiarować drugiemu człowiekowi coś. Bez względu na to, czy to będzie twoja praca, za którą otrzymasz pieniądze, czy to będą jakieś dobre słowa, a może wymiana barterowa. Chodzi o to, żeby to wszystko działało. Jakim jesteś człowiekiem? To, że żyjesz, to wszyscy wiemy, bo ty słuchasz, ja do ciebie gadam. Ty na pewno uśmiechasz się pod nosem albo pukasz się w czoło. Co ten łysy znowu nawymyślał w tym podcaście? To, że biegniesz przez tą niebieską kulkę, to niezaprzeczalny fakt. Wiemy o tym ja i ty, i doskonale się rozumiemy. Ty wstajesz, uśmiechasz się, albo jesteś zdenerwowany, zdenerwowana, albo masz jakieś radości, albo masz jakieś smutki. Ale zastanawiałaś się, czy w twoim życiu, które miało miejsce do dziś, do tego momentu, kiedy słuchasz, kiedykolwiek przez twoją głowę przeleciało to pytanie, jakim chcesz być człowiekiem? Tak jak ci powiedziałem, to pytanie od razu wymusza odpowiedź i poszukiwanie rozwiązania. Bo my jako ludzie nie lubimy żyć w próżni, nie lubimy żyć w zawieszeniu. My jako ludzie musimy mieć zdefiniowane pewne rzeczy. Musimy mieć pewne pewniki, że wstajemy, że jesteśmy zdrowi, albo wychodzimy z jakiejś choroby, nawet jak na nią zapadliśmy, albo mamy takie, a nie inne przekonania. To wszystko nas buduje, to wszystko nas lepi w jedną całość człowieka odczuwającego, człowieka z sensoryką, ze swoimi przekonaniami, ze swoimi miłościami i tym wszystkim, na co składa się społeczeństwo. Ale jeżeli zadasz sobie pytanie, jakim chcę być człowiekiem, natychmiast szukasz rozwiązań, naprawiasz deficyty w swoim życiu, naprawiasz to, co nie działało, naprawiasz to, co nie było takie, jakie winno być według twojego przekonania. Namawiam cię do tego bardzo serdecznie. Zadawaj sobie to jedno z fundamentalnych pytań największych, jakie może się przydarzyć człowiekowi. Dlatego, że zadając sobie je często, będziesz sama chciała albo sam chciał uzyskać odpowiedź na to, co cię definiuje, jak ty lokujesz się jako człowiek pośród tych wszystkich ludzi, którzy, którzy cię otaczają, tego całego świata. Czy chcesz być człowiekiem dobrym, szczęśliwym, spełnionym? Możesz ofiarowywać coś wszechświatowi i innym ludziom. A może chcesz być zgorzkniałą kobietą, zgorzkniałym facetem, któremu się wszystko nie podoba, ma wszechwiedzę na wszystkie zadane pytania. We wszystkim węszy podstęp i wszystko jest źle. I tak naprawdę to cały świat to jeden wielki spisek, ziemia jest płaska i odwiedzają nas kosmici piętnaście razy w tygodniu.
Czy może chcesz być człowiekiem, który jest spełniony, szczęśliwy, zadowolony, z racji tego, że urodził się na tej planecie, żyje, ma sensorykę, ma swoje miłości, ma swoje porażki, sukcesy, ale cały czas pędzi do przodu, do tego, żeby budować ten świat lepszym, a zarazem siebie, żeby zostawić coś po sobie innym pokoleniom. Jedno z najważniejszych pytań, jedno z najważniejszych pytań, które padło w tym podcaście. Jakim chcesz być człowiekiem? Jakim jesteś człowiekiem? Jakim jesteś, to doskonale wiesz tak naprawdę, ale jakim chcesz być, natychmiast stawia cię w procesie, w procesie poszukiwania, w procesie zmiany. Zmieniaj, transuj, medytuj, żyj najpiękniej, jak tylko potrafisz. Bo życie prawdopodobnie przydarza nam się tylko raz i szkoda by było tak fajnego przelotu na te wszystkie niskoenergetyczne rzeczy, na te dojazdy, na te czarne myśli, na te niepowodzenia, na te porażki, na tą nakarmioną do granic niemożliwości podświadomość, która potem odpala wszystko to, co zostało do niej wrzucone. Jakim chcesz być człowiekiem? Jak chcesz żyć? I jak chcesz się spełniać jako najdoskonalszy według niektórych byt na niebieskiej kulce? Uwaga, uwaga, dziewczynki i chłopcy. To dziś, jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, o godzinie dziewiątej rano, rusza wyczekana, wyczekana, wypieszczona, obiecana dawno temu sprzedaż książki Samokontrola umysłu metodą Silvy według pana Jose Silvy i Filipa Mill. Mam ją teraz w rękach. Trzymam i jestem chyba najbardziej szczęśliwym człowiekiem w promieniu trzystu pięćdziesięciu kilometrów od miejsca, w którym nagrywam ten podcast. Przyjechała kilka dni temu z drukarni, piękna, pachnąca, gruba, w twardej oprawie, z dołączonymi nagraniami transowymi. Książka, którą udało nam się wznowić po trzydziestu latach nieobecności na księgarskim rynku. Książka, która ostatnimi czasy na serwisach aukcyjnych typu Allegro, typu O L X osiągała ceny zawrotne, rzędu dwustu pięćdziesięciu do trzystu złotych. Jest. Dziś po godzinie dziewiątej, nie wiem, o której słuchasz tego podcastu, wiedza mediteusz kropka p l czeka na ciebie. Ale teraz dla wszystkich tych, którzy dotrwali do tej chwili, do końca tego podcastu, mam małe, fajne ogłoszenie. Pierwsze trzy osoby, które napiszą mi maila na mediteusz małpa gmail kropka com, dlaczego Silva i co ona może zmienić w ich życiu, otrzymają ode mnie limitowaną edycję tej książki. Edycję, którą ma tylko kilka osób w Polsce. Między innymi Andrzej Wójcikiewicz, profesor Królicki, Jarek Guc, Damian Bydliński, który projektował okładki, Sylwia Zajdel, która robiła korektę w tej książce i jeszcze kilku innych partnerów tejże. Limitowana edycja czeka. Czekam na wasze maile. Trzy pierwsze osoby. mediteusz małpa gmail kropka com.
I chciałbym się dowiedzieć bardzo, co metoda Silvy może zmienić w twoim, twoim albo twoim życiu. I w tym mailu, jak będziesz pisała albo pisał do mnie, od razu pod tą y, opowieścią napisz proszę numer paczkomatu, y, pod który ma owa książka trafić i tylko i wyłącznie paczkomatu, bo nie ma innej opcji. Mamy straszny Saigon i nie będziemy mieli czasu, aby zajmować się wysyłką w jakimkolwiek inny sposób. Czyli numer paczkomatu, adres e-mail, numer telefonu i historia. Trzy pierwsze osoby otrzymają, no umówmy się, cztery. Cztery pierwsze osoby. Dobra, pięć. Pięć pierwszych osób, które napisze do mnie maila, otrzyma książkę. Od początku wiedziałem, że to będzie pięć osób, tylko chciałem podgrzać atmosferę. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz dziękuję bardzo serdecznie. Wiecie za co, jesteście przecudowni, nie mam większych słów, żeby to wyrazić. Jesteście najwspanialsi. Wszystkim tym, którzy czekali na Silvę, wiecie, wiedza mediteusz kropka p l albo samokontrola umysłu kropka p l już po godzinie dziewiątej. Tymczasem życzę Ci pięknych spełnień, wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Słyszymy się w poniedziałek o godzinie szóstej rano. Trzymaj się ciepło. Cześć.
Prawie codziennik motywacyjny.
Poniedziałek, środa i piątek.
Prawie codziennik motywacyjny.
Wakacje dwa tysiące dwudziesty trzeci. By zacząć żyć. Podcast od mediteusz kropka p l.
Prawie codziennik motywacyjny.
Zaprasza Mediteusz.